Zastanawiając się, które oprocentowanie kredytu wybrać, ja osobiście, tak patrząc na wprost, poszedłbym w stałe oprocentowanie. Dlaczego? Dlatego, że nie ruszają mnie różne fluktuacje polityczne, gospodarcze i jestem bezpieczny. Jeżeli miałbym natomiast zakup mieszkania u dewelopera i transzowanie, że pełna kwota będzie uruchomiona dopiero powiedzmy za 2 lata, czyli ta duża kwota będzie dopiero za 2 lata, to tu bym się może zastanowił, czy może nie przejść na zmienne oprocentowanie i za 2 lata przełączyć się na stałe, bo też pamiętajmy o jednej rzeczy. Ze zmiennego oprocentowania na stałe możemy się przełączyć w każdym momencie, w każdym banku. Nie możemy przejść w dowolnym momencie ze stałego oprocentowania na zmienne. Ze stałego na zmienne możemy tylko przejść w 5. roku trwania kredytu, jeżeli nie zaakceptujemy stałego.